Cześć, tu Wojtek z Polska Zwiedza kropka p l. Jeżeli wybieracie się do Bydgoszczy albo zastanawiacie się, co warto w, w tym mieście zwiedzić, polecam Exploseum. To jest muzeum, które mieści się w dawnych zakładach produkcji materiałów wybuchowych. Już Wam pokazuję, jak wyglądał nasz spacer po tym miejscu. Dojechaliśmy Exploseum, jeszcze kilometr sto metrów przez las. Tak to wygląda, zjechaliśmy z normalnej drogi. Otwarte jest to do osiemnastej, ostatnie zwiedzanie zaczyna się o siedemnastej, dlatego zdążyliśmy. Jest dopiero szesnasta pięć, więc teraz skręcamy w ulicę Alfreda Nobla. Jeszcze trzysta metrów. Jak widzicie, no jedziemy coraz bardziej w głąb lasu. Zakaz opuszczania strefy zwiedzania. Muzeum Okręgowe w Bydgoszczy, Exploseum. Tutaj zobaczcie godziny otwarcia. I w ogóle o co tutaj chodzi. Wyjaśnienie, jak ktoś chce poczytać, <laughs> niech zrobi stop klatkę. A my wchodzimy już do środka. Jesteśmy w czwartek, więc w tym dniu wstęp jest bezpłatny na ekspozycję stałą. Zaczynamy! Na razie, jak widzicie, jesteśmy sami. Każdy zwiedzający dostaje kartę. Weźcie wygodne buty, <laughs> żeby to zwiedzać. Trasa ma około dwóch kilometrów. Przewidziany czas zwiedzania, tak na spokojnie, to jest jakieś dwie godziny. Ta karta magnetyczna, którą wam pokazywałem, ona tylko otwiera drzwi w jedną stronę, <laughs> więc jak już wejdziecie, no to musicie iść do przodu, nie możecie się cofnąć. Weźcie to pod uwagę. Pierwsza wystawa. Alfred Nobel. Tutaj można przeczytać o jego dzieciństwie i młodości, karierze. Tak to wygląda. I nasza duma, czyli Polacy, którzy są laureatami Nagrody Nobla. A jak widzicie, nie wszystko działa ze względu na epidemię koronawirusa. Chodzimy na górę. Teren strefy produkcji nitrogliceryny. Zastanawiające jest, jak to w ogóle jest zbudowane. Raz zeszliśmy po schodach w dół, potem trochę w górę. Teraz jest takie wzniesienie, ale żeby wiedzieć tak naprawdę, gdzie dokładnie jesteśmy, to już trudno się zorientować. Produkcja nitrogliceryny. Szkoda, że tych multimediów nie ma.
I idziemy dalej. Czyli wychodzimy z pierwszego budynku. Szczęście dzisiaj nie pada. To też jest pomocne w zwiedzaniu tego typu miejsc. Jak na razie jesteśmy jedyni. Teraz pójdziemy do budynku denitracji kwasów. Idziemy. A jak widzicie, omijamy ten budynek, z którego wyszliśmy. Jesteśmy jakby za ścianą tego i idziemy teraz kolejnym korytarzem. Karta magnetyczna znów się przydała. Jesteśmy w kolejnym budynku. Ofiary konfliktów zbrojnych w całej historii robi wrażenie. Możecie zobaczyć szczegóły. Jaka wojna, ile ofiar. Jak spojrzycie na sam dół, która jest najdłuższa, to właśnie druga wojna światowa. pięćdziesiąt pięć milionów ofiar. Plansza jest dwustronna, czyli również z tej strony możecie zobaczyć, jak były krwawe wojny. Jedno piętro w dół, kolejne bronie. Tam były szable, topory. Tu już mamy broń strzelecką, rewolwery, karabiny. Kolejne piętro w dół. Broń jądrowa, broń masowego rażenia. Każde piętro jest coraz gorzej. Piętro niżej, poziom gruntu. Jak widzicie, zakazy opuszczania strefy zwiedzania są dość gęsto rozmieszczone. Byliśmy w budynku denitracji kwasów, a tak patrząc, historia broni i uzbrojenia. Tak ten budynek wygląda z zewnątrz. Jakby nie było tych strzałek i wszystkie korytarze byłyby otwarte, to nie można by się tutaj pogubić. Wcześniej było do góry, teraz w dół, parę zakrętów. Zwiedzanie tego miejsca jest interesujące pod kątem historycznym, ale nie można zapomnieć, że to był obóz pracy. Miejsce, gdzie wykorzystywano, przetrzymywano ludzi, zmuszano ich do katorżniczej pracy przy materiałach wybuchowych z chemikaliami, więc zwiedzanie tego miejsca jest też bardzo smutne. Strasznie się czyta takie historie. Przyznam szczerze, że wcześniej nie wiedziałem, że takie były konsekwencje pracy w zakładach materiałów wybuchowych.
To jest niesamowite, tak piękny widok, błogi spokój, cisza kontrastują z tak okrutną historią tego miejsca. Można przeczytać oczywiście, na czym polegała produkcja materiałów wybuchowych, ale kontekst, do czego wykorzystywano te pomieszczenia podczas drugiej wojny światowej, jest straszny. Schodzimy na sam dół. Byliśmy na samej górze. Teraz musieliśmy z drugiej strony znów wyjść na parter. Budynek żelatynizacji. Tutaj mieści się wystawa o pracy przymusowej w zakładach. Tak teraz wygląda ten budynek. I idziemy do kolejnego budynku. Według mapy już ostatni. Historia konspiracji ruchu, ruchu oporu. Sala poświęcona Armii Czerwonej. To była ostatnia sala. Zdążyliśmy przed zamknięciem. Teraz wracamy do samego początku, tam gdzie zostawiliśmy samochód. Zwiedziliśmy tylko ułamek całego kompleksu. Zobaczcie, ile jeszcze budynków jest tu opuszczonych, zdewastowanych. Ten cały teren jest tak gigantyczny. Pewnie cały dzień można by to zwiedzać. Wracamy już do naszego samochodu. Teraz jedziemy na plażę. Tam spędzimy noc. A jutro zobaczymy. Ale Exploseum. Czas na podsumowanie. Miejsce jest bardzo ciekawe. Jednocześnie historia tego miejsca jest niesamowicie smutna. Ale dalej uważam, że warto tu przyjechać, poznać ją, zobaczyć to miejsce na własne oczy. Trzymajcie się, Wojtek z Polska Zwiedza. Hej.
Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.